Siemanko, moi drodzy, ciąg dalszy walki z Zetunią, a tam widzicie takie dwa pudełka. Dzisiaj zamontujemy najdroższą część, jaką kupiłem w życiu do jakiegokolwiek ze swoich samochodów. Zaczynamy. Chciałbym powiedzieć, że robimy unboxing, ale ja już to w domu rozpakowałem, bo nie mogłem wytrzymać. Eee, to, co w środku się znajduje, przyjechało z Nissana. Eee, I moi drodzy, zobaczcie sami, co to jest pięknego.
Moja ulubiona część, kocyk, kocyk.
Poduszeczka, poduszeczka, słuchajcie. Tudu! Pokaż. Bądź niczym Jola z Koła Fortuny. Marta, to jest nieśmieszne. To jest nieśmieszne. Za te lampy można by pół twojego samochodu kupić.
Ej, nie kłam. Nie kłam.
<laughs> Prawda jest taka, prawda jest taka, że te lampy kosztowały taką fortunę, że były droższe od mojego, od, od niejednego z moich samochodów, które miałem. Na pewno były droższe od mojego pierwszego auta. Kosztowały kupę kasiury, no ale mam nadzieję, że mega poprawią wygląd, bo jakoś tych jasnych lamp nie mogłem zdzierżyć.
Czekaj, zróbmy taki one to one.
Dlatego wjeżdżają, wjeżdżają ciemne.
Takie.
Marta, tylko ty z tym one-to-one'em to uważaj, proszę bardzo, zobaczcie tylko. No będzie grubo, będzie to super wyglądało, nie? I co jest istotne, na dobrą sprawę na rynku nie istnieją żadne sensowne inne lampy, jakie można by kupić. Te lampy, które mam na aucie, używka sztuka na Allegro chodzi po dwa tysiące, także chore, chore pieniądze. Generalnie kupno tuningowych to jest jeden komplet taki Morimoto się nazywa, tuningowy gdzieś tam ze Stanów, no ale mi się ich design nie podoba, jakby za... Za bardzo są jakieś takie kanciate, fajne, bo nowoczesne, ale według mnie nie pasują do designu Zetki. Dlatego jedyną opcją były dla mnie poliftowe Nismo lampy tegoroczne. No fajna rzecz, tylko strasznie droga, w używie praktycznie niedostępna. Znalazłem jeden komplet w U K, który byłby taniej e, używany, e, ale potem okazało się, że były angie-, angielskie, więc no pff, sobie bym ich nie użył specjalnie, a to są oryginalne europejskie lampy, pasują plug and play ponoć, zaraz się przekonamy, jak zwrócimy zderzak. No i co, jedziemy z koksem, montujemy, zobaczymy, jak Zetka będzie wyglądać.
Najpierw posprzątałbyś to trochę.
Dobrze.
Zgadzam się, mówię? Tak. No. Dobra.
Ale chyba wezmę te, bo tak to jest tak jakoś.
Tak.
Ten. I tu jest, Marta, twoje zadanie.
Co?
Tu są takie o, kołeczki małe.
No.
Musisz sobie wziąć taki...
A wypinak masz?
Tam jest taki fajny, taki...
Wypinak taki powinien być.
Nie wypinak, jest taki...
O.
Nie taki.
Taki z takimi ząbkami jakby.
Taki podważak, no.
To się nazywa wypinak.
<laughs> Jak zwał, tak zwał. Nie wiem, gdzie go mam. Taki... Hmm.
Ten.
O, taki! Taki właśnie, pokaż go.
To jest, to jest wypinak, Michał.
To jest właśnie nim. I nim tutaj musisz podważać to plastikowe i wtedy wyjdzie ci cały kołeczek. A ja idę tam z boczków.
A to taki zagięty ten.
I co? Tam, no taki to sobie weźmiesz, taki zagięty sobie weźmiesz, takie fajne nowe kluczyczki dostałem od teścia.
Te? A to jest dziesięć.
Takie o. Polecam fajnych teściów. Hmm? Śrubeczki. Bo to są takie śruby, co trzymają zderzak razem ze splitterem do płyty, która jest pod silnikiem, nie?
Biceps. Powinnam jeszcze od, odkryć biceps.
Kręć tam. Trzymaj i a my ściągamy. No. Starcza tu? O!
Yeah. No.
U mnie wszystko.
Nie tak.
Wtyczkę trzeba odpiąć.
dziesięć?
Tu masz nie dziesięć, tylko tu musisz swój ten, twoje ulubione narzędzie to o.
Tu.
To o.
To? Ale to nie jest wypinak.
Marta. I tym musisz, i tym musisz, tym.
Osłonę tak.
Nie to, nie to, nie, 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 patrz.
Czyli to jest...
Tu masz taką o.
No ale tutaj też jest kotek. Tu też trzeba ściągnąć, no bo zobacz, tutaj też, tutaj też jest pod spodem.
Tak? To też plastikowe? A, no dobrze. To dawaj to i to o, popatrz. I potem tą gumkę, ja już tamtej ściągnąłem, nie? Tą gumkę trzeba całą ściągnąć. Proszę, jak wychodzi, ale mam nadzieję, że wyjdzie, bo nie wiem jeszcze w sumie. Gorzej by było, jakbym poniszczył błotnik, nie?
No właśnie. Nie, Michał, może zastanów się jednak.
Wyjmnę czy nie wyjmnę? Mam wrażenie, że coś jeszcze ją tu trzy...
Coś pręży.
Coś jeszcze ją tu trzymie.
A wtyczka może?
A nie, już wiem, co ją tu trzymie. Tu trzymie ją, ale musimy trytki porozcinać od tego, co trzymają.
Kabel. O nie, Michał, taki nowy samochód i trytki już masz.
No.
Podejście numer dwa.
To jest numer dwa, może teraz wyjdzie. A tu jeszcze wtyczki jakieś trzeba będzie odkręcić.
Bo zaraz poniszczysz.
O, dobra.
No.
I teraz wtyczki.
Pomoc jest zawsze w cenie. Tutaj proszę bardzo, ja, ja pystyńczyk.
Siema, cześć.
Wygenero- Paweł wygenerował się znikąd, a to jest zdjęte stąd? No nie tak, odkręcane wszystko.
Tak, wszystko odkręciłam.
Dobrze, no to to można wysuwać.
Weź tą
Mam wrażenie, że to... Oj!
Czym ja? Dobra, poszło.
Poszło?
To nie poszło, to nie poszło.
Czekaj, tu mnie coś... Tu? Tu jeszcze kołek jeden jest. Fruzia, no pytałem się, no.
Gdzie jest kołek? No bo ja nie widziałam, no.
No pytałem się, czy wszystko odkręciłaś. To ten.
Poduszkę. Kocyk.
Kurwa, zarąbistą tam najlepszy gadżet od Nissana, jaki dostaliśmy w życiu.
Kocyk na lampy.
Stąd, stąd ta cena.
Z A S O. To masz ode mnie T T? To ja będę od- odginał, a ty odpinaj.
O, czekaj, bo tu jakaś mania.
No?
Narzuć.
Dobra. Poczekaj, bo tu muszę, bo zaraz nie będę miał miejsca na tę kostkę, a kostkę się wpina tu. Od dołu. Dobra. I to tylko jedna kostka była, nic więcej.
Tak, no i ten, tą spinkę, nie?
No.
Wepnij.
Pozostaje pytanie, bo tu są takie jeszcze przewody.
A ta spinka jest potrzebna?
No w teorii tak, bo...
A, bo to trzyma ten.
Nie.
Okej, to poczekaj chwilę, to położę tu.
Żeby na koło nie spadło, tak? W sensie ten...
Tak, wiązka, żeby nie leżała nad, nad kole, wiesz?
Mhm.
To moment, tu mamy spinkę.
W gwinty w tego wali.
Co dam na... Gwinty nie w śrubkę. A, ja sobie dam na śrubkę. Hmm? Mm, to z dołu tam sobie lata, nie?
Ona w ogóle żarówki tu wszystko ma, tak? To czuję, nie?
No. Powiem ci, że dobre pytanie zadałeś w tym momencie.
Dobra, jest. <laughs> To by było, wiesz, trzeba ściągać.
Powiem ci, no.
Ściągaj. W sensie patrzyłeś, czy są żarówki, tak?
No, no. Wzbudziłeś, wzbudziłeś głęboką wątpliwość we mnie, naprawdę. No ale to jest człowiek, który składa takie rzeczy na co dzień, to ma pojęcie, nie?
O.
Nie to co my.
Ale zobacz, jaki Paweł po prostu przez przypadek się znalazłeś w odpowiednim
No.
Widziałeś?
miejscu, w odpowiednim...
I zaś, i zaraz załapałeś się na robotę, nie?
Widziałeś? Będąc na, będąc na urlopie.
Dobra, i jeszcze ten, ten,
<laughs>
Urlop masz?
ten, będąc na urlopie, nie? Ale to jak na...
Tutaj nie ma, właśnie to jest najciekawsze, że tu...
Ale to, słuchaj, jak statystyczny Polak w, podczas urlopu robi remont, to statystyczny ty, biorąc pod uwagę, czym się zajmujesz, podczas urlopu robisz tuning, tak?
Tak. No, to...
No proszę, jak wam ładnie poszło.
To teraz sprawdźmy może, czy świecą.
No właśnie.
Hmm?
A potem na stację ustawić.
No to testuj.
Co myślisz, zaświecą, jak przełączę?
Testuj. Tylko żeby mnie nie oślepiły. Ua.
Mogę się przetrzeć wcześniej.
Yeah, no, no to spokojnie, coś zaraz przeczymy.
Przed.
Ale świecą. Kurwa. Piotr! Co to z tego będzie?
A włącz awaryjki, Paweł.
Yy, no. No rewela.
Proszę bardzo, jeszcze Paweł się załapał na czyszczenie.
Ale to tak, to tak już, to tak się ten...
To już taki finish. Finish.
Dokładnie.
Jest, Michał, jaka piękna zetka. Dobra, zakładajcie ten zderzak.
Brakuje zderzaka.
Dobrze, dokończę opowieść za chwilę i tymczasem zakładamy zderzak. Muszę tak świetnie poszło, zajebiście.
Bardzo się cieszę, Paweł, że przyjechałeś, bo inaczej ja bym musiała to z nim robić.
Ale i tak dużo zrobiłaś, przy... Bardzo się przy, przy, że tak powiem, przyczyniłaś. I co? Tam na górę? Na górę, nad to, a tu na ten.
Czekaj, yy... wyjazd.
Co?
Bo za wcześnie założyliśmy spinki, wiesz?
Ja tym, ja tym, tym...
Paweł jest profesjonalistą, a nie tam jakimś śwircykiem.
A to ze spinkami, ze spinkami ma coś wspólnego na co dzień. No. No dobra, tu jestem, tu jestem, tam na spince. Będzie, tak? Czekaj chwilę, tutaj mi coś tak się za bardzo...
A to jest tam pod lampą to białe, tak? To są te spinki?
Tak, bo właśnie tutaj masz ślizg dodatkowy pod lampą, żeby...
Coś mi tu nie ten... O, tu.
Mój, najpierw Michał za, za ten.
Coś mi pręży.
Dołem ci to siaczy.
No coś mi... No. No, tak, teraz.
Aha.
O, teraz.
O jest.
No, teraz to się wtykło.
Bożu, Bożu, jaka zetka, Panie Bożu.
No, te lampy robią lepiej.
Yy, daj Fruzia ósemkę, to co była na górze. Masz gdzieś tą ósemkę? Dziękuję ci.
Wiesz co? Ja ci te górne spinki wszystkie wymienię.
No. Dobrze. Kiedy Paweł oferuje mi wymianę wszystkich spinek, <laughs> nie zamierzam oponować.
Zgadzasz się?
Jaka tu jest rameczka japfestowa. Paweł, na busa musimy założyć ramkę japfestową.
No koniecznie.
Słychać jeszcze będzie, będzie, będzie.
No i co, moi drodzy, czas, żebym wam pokazał, jak to wyszło, bo to jest jakiś w ogóle obłęd. Taro! Wygląda to obłędnie, naprawdę wygląda to obłędnie i warte jest tego chorego siana, tak mi się wydaje. Po prostu...
Jest taki zły. Badass.
Nie no, zło. I to auto normalnie jest młodsze o, o pięć lat momentalnie, nie? No dobra, moi drodzy, to wszystko na dzisiaj. Mam nadzieję, że wam się podobało. Jak macie pomysły na dalsze mody w Zetce, to dawajcie znać. Jestem ciekawy, co uważacie, czy lepiej wyglądała z jasnymi lampami, czy lepiej z ciemnymi. No mi się dużo bardziej podoba z ciemnymi. E, zostańcie z nami, e, łapy w górę, komentarze. E, czekamy na was i widzimy się już w następnym odcinku za tydzień. Na razie, bye bye!